Zajmijmy się teraz nierównościami liniowymi. Podaj najmniejszą liczbę całkowitą należącą do nierówności. Na przykład 1 szósta plus x podzielić na 8 jest mniejsze od 7x podzielić na 4 plus 1. Obie strony mnożymy przez 24. 24, gdyż jest to najmniejsza wspólna wielokrotność 6, 8 i 4. Nazywamy to wspólnym mianownikiem. Zanim rozwiążemy tą nierówność, w której znajdują się ułamki, dobrze jest na samym początku pomnożyć obie strony przez taką liczbę, aby pozbyć się wszystkich ułamków. Więc 24 razy 1 szósta plus 24 razy x przez 8 jest mniejsze niż 24 razy 7x przez 4 plus 24 razy 1. Skracamy 24 oraz 6 w mianowniku, dzieląc obie te liczby przez 6. Następnie robimy to samo dla kolejnego ułamka. Dzielimy 24 i 8 w mianowniku przez 8. Teraz przenosimy się na prawą stronę równania i skracamy pierwszy ułamek, dzieląc 24 i 4 w mianowniku przez 4. Po skróceniu mianowników z liczbą 24 mnożymy to, co zostało z naszym licznikiem. 4 dodać 3x jest mniejsze od 42x plus 24. Następnym krokiem jest przeniesienie x na lewą stronę, a liczb na prawą stronę. 3x odjąć 42x jest mniejsze od 24 odjąć 4. Po zsumowaniu xów i liczb dzielimy na to, co stoi przy x. Całe wyrażenie minus 39x mniejsze od 20 dzielimy stronami przez minus 39. Pamiętajmy, że gdy dzielimy na liczbę ujemną, odwracamy znak. Po naszych obliczeniach możemy zauważyć, że najmniejszą liczbą całkowitą spełniającą tą nierówność jest liczba 0. X jest większe od minus 20 39. Rysujemy oś liczbową, zaznaczamy punkt minus 20 39 oraz kółeczko otwarte, ponieważ ta liczba nie należy do zbioru. Podsumowując, gdy w rozwiązaniu równania otrzymamy postać typu x równa się 3, to równanie jest oznaczone i ma konkretne jedno rozwiązanie. Gdy w rozwiązaniu równania otrzymamy postać typu 3 równa się 3, to równanie jest tożsamościowe i ma nieskończenie wiele rozwiązań. Gdy w rozwiązaniu równania otrzymamy postać typu 3 równa się 5, to równanie jest sprzeczne i nie ma w ogóle rozwiązań.